Witam wszystkich bardzo serdecznie na tym pięknym poranku, z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Horizon Zero Dawn. Nieco zmienimy cel naszej misji, jako że ostatnio odwiedziliśmy kocioł, okazuje się, że niedaleko kryje się nasza misja główna, idź do Czerwonych Ech, czyli dokładnie Zemsta Nora. Mam wrażenie, że tak chcąc iść po kolei, najpierw powinniśmy zwiedzić tę część mapy, a później ruszyć na południe, który tak naprawdę kryje się na zachodzie. Dość to wszystko zakręcone, więc nie ma co to gdybać nad tym, lecimy naprzód. Znów żaden biegun nie wpadł nam w ręce, chociaż ostatnio odwiedziliśmy kocioł, ale to słońce pięknie tutaj chodzi. Nie ma już takich cieni jak chyba w Falloutie było, tak skokowo się przesuwało, tylko o, można spojrzeć na to wszystko. Idzie pięknie jak w życiu. Co prawda trochę szybciej niż w życiu. No niestety, dzień za długo tu nie trwa, noc za to dwa razy dłuższa się wydaje. No normalnie bym się cieszył, ale w tej grze jest <laughs> odwrotnie, tak. Lubię siedzieć nocami przy komputerze. No ale to nieistotne. Co lubię istotne to, co nas tutaj może spotkać. Jest dzik. Obiecałem nie polować na nie zbyt mocno w trakcie odcinków, ale jedna... O, z misji pobocznych. No od nas tego wymaga, a także chęć. Otóż to, będziemy mogli szczęście w łowach poprawić. Czy też <laughs> poprawić, nie no. Szczęścia nam chyba nie brakuje, tylko zakończyć. O, to miałem na myśli, no ale szczęście, jak to szczęście. Znajdź pierścień, no to może gdzieś to też przy okazji na koniec zrobimy, zobaczymy. Ale teraz coś głównego. No i wspominałem, że nie miałem szczęścia do biegunów, ale chyba to się zmieni. Nie ma więcej tutaj w okolicy, mam nadzieję, że nie. Kolego, chociaż nie wiem, czy na misję nam potrzebne, już 200 kroków. Okej, czy ta dominacja teraz jakoś szybciej trwa? Bardzo możliwe, że tak. I bardzo możliwe, że o czymś jeszcze zapomniałem, nim pójdziemy dalej. Ognisko. Ognisko jak ognisko, ale mamy kolejne 5 punktów umiejętności do rozdania, więc zaraz się to widzimy. I myślę, że tym razem rozwiniemy nas w kierunku wojowniczki, czyli mocne ramiona. To akurat nie jest tak istotne, chociaż jakby częściej tego typu broń wpadała w nasze ręce, to jak najbardziej przydatna opcja, ale skupienie plus, trzykrotnie wydłuża maksymalny czas trwania skupienia, to już się wydaje fajne. No i wydaliśmy wszystkie punkty, możemy lecieć dalej. Chodź biegunie, chodź biegunie, tu może do ogniska. Moment, moment, czyżby tu było jakieś skażenie? Wow, bardzo moment. Szybko zapisz i nas tu nie ma. Biegun, gdzieś tu jest. Już uciekamy stąd, <laughs> tak. Nie, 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 na pewno nie będziemy tutaj ganiać z tymi stworami. Chociaż ten obszar skażenia wydawał się przerażający. Mam wrażenie, że tam będzie oj sporo do zrobienia w celu eliminacji skażenia. Okej, to mamy wszystko. Byle na miejsce. No nareszcie udało się rozpocząć to wszystko o poranku. Spędziliśmy noc w kotle. Chciałem powiedzieć w żylecie, ale nie wiem czemu. Żyleta, kocioł, tak. Ło.
Jak można cię zdominować?
Sekret tkwi pewnie w innym kotle.
Tak, nas jakoś specjalnie to nie interesuje. Jesteśmy na miejscu. Cześć, ziomki, ziomale. Widzieliście naszego bieguna? Co z wami nie tak? O, tutaj chyba się kryje wszystko przy ognisku. No to dobrze.
Diabli smutek. Straszny widok, co?
Nie zastanawiasz się czasem, jak wyglądał? Gdy żyli tu przedwieczni?
Nie jesteś jak inni, Nora.
Podobno tak.
Dowódczyni? Nasi zwiadowcy znaleźli obozy wroga w ruinach. Strzegą dojścia do pierścienia.
Więc najpierw zaatakujemy obozy. Trzeba ich uciszyć.
Zgoda. Zniszczymy obozy, a wróg w pierścieniu nawet nie zauważy naszego nadejścia.
Załatwię alarmy.
Wyślemy wojowników do obozów, aby czekali. Co zaczniesz, pomogą dokończyć.
To co? Lecimy załatwić jakiś alarm. Niech wyją, niech wyją, niech ściągną ludzi do zabawy, bo co to tam? Z garstką walczyć, tak? O to chodziło wam, wojownicy Nora? Jaki piękny mamotank z Red Alerta.
Wojownicy, nadszedł czas.
O, moment, przemowa.
Czas walki, zabijania, może nawet naszej śmierci. Przegrupujemy się tu, u stóp najwyższej wieży.
I to tyle? Liczyłem na coś ambitniejszego, ale okej, za to mamy tutaj ambitną... Co tam siedzi? A, wojownicy Nora. Kurczę, tak pędziłem na miejsce, oni przed nami. No to ładnie wyszło. Czujka. Skażona. Niestety skażona, a mówię niestety z tego powodu, że nawet jak skażona, to i tak trzeba dwa razy strzelić w oko, żeby zlikwidować jej działanie. A nie możemy tak zwykłą czujkę wziąć jej na raz, co zresztą możemy przetestować na kolejnej, to koleżance tamtej czujki. W sumie o, czujka, jakiś żeński stwór nareszcie. O właśnie, jeden na pełnej cięciwie wejście i drugie. Więc nie da się zdjąć na raz. Ale za to możemy się postarać o coś podobnego z tym tu towarzystwem, tylko chyba z innego krzaka. Zmieniamy naszą pozycję snajperską. A, bach, ktoś już nas tam chciał dojrzeć. O ty konfidencie, Łudy schodzi pierwszy. Czekaj, gdzie ty masz głowę? Tu chyba miał. A coś on miał takiego dziwnego na plecach. No dobra, tu mamy alarm. Nie wiem, czy możemy go zniszczyć stąd. Nie chciałbym hałasować, jak nie ma takiej potrzeby, bo tam mamy kolejną osobę do zdjęcia. Dobrze, że spowolniony czas daje nam też zbliżenie widoku. Chętnie bym właśnie wybrał jakoś...
Zaraz, który tam padł?
<laughs> Który to padł?
To zainteresowanie. Ty, który tam padł? Już. <laughs> Mówić tak. Niech się odezwie ten, który padł, dziad. Dobra, to wszystko. Chyba ktoś jeszcze tam tylko stoi, więc powinniśmy sobie poradzić. A nie, to krzaki są. Myślę, że coś fajnego tu leży. No, zielone już nas przestaje powoli interesować. Teraz idziemy w niebieskie, czy nawet odcienie fioletu. Tam są przedmioty, które nas bardziej interesują. No, chodź, kumplu. Ło, a to były beczki, a my się tak zabawiliśmy bez nich. To nie fajnie. Czekaj, coś ci tu powiewa. Co za ulga. No, szczególnie tak, ta martwa to. Ulżyło jej pewnie. Szkoda tych beczek, bo można było tu zrobić fajne zamieszanie, a wyszło jak wyszło. Dobra, ale są jeszcze dwa obozy, więc mam nadzieję, że tam coś zmajstrujemy. Tego typu. Co to po linie będziemy lecieć? O! Skrzynia. Jak tam przygrywają, czuję się jak To the moon. O tak, tylko klimat gry nieco inny. Jakby tak górą tu przejść, da radę? No tak, dobre stanowisko snajperskie, takie <laughs> choroba zawodowa po Sniper Elite 4. Z takiej miejscówki ustrzelić kogoś, to by było coś. Dobra, niestety tylko wróg. Moment, coś tu leży. Ale nam to schowali. Tylko żeby jeszcze do tego doskoczyć. No to ładnie. A ja mówiłem, że fajnie, bo znajdziek nie ma. A tu znajdźka na znajdźce, tylko trzeba chodzić po różnych dziwnych kątach. Uszkodzenia minimalne. Ale to tylko do wyświetlenia notatnik. Dobra, nie jest tak źle. Lecieli na księżyc. Widać mieli tam... No, już myślę, że pada stałą bazę, więc jeszcze mamy trochę też czasu do apokalipsy. No niestety, zaczyna padać. No.
A tylko bez paniki.
Łatwo powiedzieć. A ja później muszę coś w tym jeszcze widzieć. Dobra, obóz numer 1 jest jakby tu, ale dwójka jakby było bliżej. Nie wiem, gdzie <laughs> iść. Tylko bez paniki, pełno czujek. Zobaczmy na mapie. A, jesteśmy gdzieś po środku tego wszystkiego. No to może skoczymy. A bo tu jest po drodze ognisko, to rozpalimy ogień. Rzeczywiście pójdziemy tędy, chociaż mam wrażenie, że ta grupa czujek przy tym ognisku się regeneruje. Okej, czujki, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. No właśnie, może jakieś moce co do skradania warto by było też dla nas odpalić. Okej, o! Chwilę tak zostawić na tym wietrze i zaraz samo by się rozpaliło. I gdzie ten obóz? Gdzie wojownicy Nora? Czy niby tu wszystko powinno być? A, tu jest, moment. Mamy alarma. <laughs> Tak, znaczy alarma... Alarm, no niech będzie. Alarma to mi się kojarzy z piosenką z dawnych lat, dlatego tak. Do tego podchodzę. Okej. Nie, nie, zejdź, zejdź. Nie jesteś przezroczysta. Jeszcze nie mamy takich mocy pięknych. Czy gdzieś widziałem kogoś?
I tyle. Ktoś nas widział, my kogoś. Stanora. Tu mamy fajny krzak. Jest! <laughs> Ale beczek wybuchowych. I co teraz? I co teraz? A chciałem strzelać w nie. Tylko nie wiem, czy alarm.
Co prawie mnie trafił!
Co cię prawie trafiło? Ząb prawie cię trafił. <laughs> Zrozumiałem. Dobra, tu ktoś siedzi. A jest, rzeczywiście. A co oni mają na plecach? Czyżby też jakieś te wybuchowe? Dziadostwo? Czekaj, gdzie ty masz głowę? Niestety głowę ma ukrytą. Dobra, ale nie tak bardzo. Ktoś tam wyżej siedział też. O, już nasi Nora są. Opryszek. To opryszka sobie zaznaczymy. Tego też. Tego też. Tego też. Może będzie łatwiej. W sumie warto by było stanąć przy alarmie. Ściągnąć ich, no właśnie, spod alarmu. Pilnować go, żeby tam nic nie odpalił. O, kolego, turkusowy, niebieski, błękitny. Trzeba chyba tam spróbować wejść, to przejąć. Tym bardziej, że mam wrażenie, że to jest dobre stanowisko snajperskie. Pomijając te beczki. Coś lśniącego tam było. Mamy tu kogoś? Tam mamy kogoś. A tutaj też powinien być. Dziwne. Nie widzę go. Czyżby nam krzak oznaczyli? No ładnie. Zgarbiony. Mówili, nie garb się, a ten się garbił i ma. Żyje jeszcze parę sekund dłużej. Ale ostatni wygląda na to, więc chyba tyle. Weźmiemy go z zaskoczenia. Tak, bach, bach i czas wolniej. Nie, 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 nie. To musi być bezszelestny cios. I co? Koniec. Nora, na co wy czekacie? A, alarm mamy zepsuć. Może w ogóle... Nie trzeba by było z nimi walczyć tylko. Czekaj, czekaj. Ktoś... Jest, jeszcze jeden.
Zobacz, co zrobiliśmy!
Za Nora!
Zwycięstwo jest słodkie. Co za ulga!
Dziś wszyscy jesteśmy wojownikami.
No, wszyscy, tak. A, zepsute. No niech będzie. Właśnie słyszę, jak jesteście. <laughs> Się nawalczyli, jak na wojownika przystało. Dobra. Cel numer 2, w sumie 1, a teraz... Wcześniej był trzeci, teraz jest pierwszy. Omijamy czujki, lecimy. 200 kroków, o właśnie. Cały czas się zastanawiam, czy to metry, czy co, ale stop oznacza raczej kroki. Szkoda, bo nasz biegun zniknął nam, to byśmy mogli z nim pobiegać. Właściwie fajnie by było, jakby szło później przejąć niektóre stworzenia i tak wysyłać na wioski bandytów. I oni by myśleli, że tak naprawdę to walczą tylko z tymi mechanicznymi stworami. Ale tu dzików.
Tylko krzaków nam brakuje do ukrycia. Tam coś jest, ale trzeba było zlikwidować tego gościa. Oznacz cel. Bach. Nie, oznacz. Oznacz. <laughs> Nie dogadamy się. Bach. Następny cel. I następny. W snajperze też w sumie tak można było się bawić w oznaczanie. Dobra, odwrócił się. No to bardzo dobrze. Czekaj. Dobra, już się doczekał. On chyba pilnował tu fajnych krzaków, więc sobie przeskoczymy na drugą stronę. Bach! I kolana zdarte, do wymiany. Teraz tak jakby... A, chciałem powiedzieć, że tu chyba mamy alarm, ale to nie jest alarm, tylko ci dziwni ludzie. O. Z beczkami na plecach. Dobra. Oj, ktoś tam zdziwiony trochę. A my możemy chyba ten alarm zniszczyć też tak... A moment. Co to idzie? Oj. Zepsuty czy nie? Tak średnio bym powiedział.
Tylko spokojnie.
Ale spokój, obiecałem, że będzie głośno, to musi być głośno. Chodź. Co ty, kwiaty z... Ło! No to się nazywasz oszukać przeznaczenie. Dobra. Zdjęte. Teraz jeszcze gdzieś tu. Dobra, musimy zrobić to inaczej.
Mamy kłopot! Odpalcie sygnał!
Nic nie będziemy odpalać. Ty, alarma! Po robocie. Mam nadzieję, bo nie możemy stąd wyjść. Zepsuj to. <laughs> Tak, a może tak po prostu. Zdominuj. O, no już tu nie masz po co przechodzić, <laughs> tak,
Zawsze wierzcie w Nora!
po robocie. Ktoś coś jeszcze ma do załatwienia? Ło, to nam uciekła. 206 kroków. Dobra, widzimy się u niej. A nie, idź do najwyższej wieży. Myślałem, że mamy iść tam pogadać. Możemy zrobić to też i w ten sposób. Tylko chyba najwyższa wieża jest gdzieś tutaj. Te znaczniki nigdy nie przestaną mnie zaskakiwać. Dobrze, że ta firma robi gry, a nie GPS-y, bo coś czuję, że nie byłoby łatwo dojechać na miejsce. Ale jak nam się od razu pogoda poprawiła. Wow, a jakby nam przyszło wejść na sam szczyt? Mogłoby nie być lekko. Teraz tak, dobry, niedobry, dobry. Dobra.
Obozy nie stanowią już problemu. Teraz do pierścienia metalu. Wysokie mury stanowią świetną ochronę. Najpierw musimy na nie wejść. Pod ogniem, jeśli nas dostrzegą.
Mam inny pomysł. Ich baza ma słaby punkt. Pójdę tam sama i go wykorzystam.
Jeśli mi się uda, dziura będzie na tyle wielka, że bez trudu przejdzie tamtędy wasz oddział.
To może się udać, ale ja pójdę z tobą.
Prawdziwa dowódczyni winna być wdzięczna za dwie strzały tak skore do lotu. Varl, ruszaj z nią jako jej włócznia, ale bądź czujny.
Tak, dowódczyni. Będę.
Ruszaj. Czekamy na twój sygnał.
Dlaczego zawsze główny bohater w grach ma takie głupie pomysły? Zrobię to sam, pójdę tam, przygotuję, załatwię. Idź za Varlem. Idź. Tak. Chociaż Varl też nie najlepszy. <laughs> Tak. To jest twoja mamo. To nie jest dowódczyni. Jak?
Masz chyba jakiś plan, prawda?
Szedłeś za mną cały czas, nawet do ruin. Myślałam, że mi ufasz.
Tak, ale skąd wiesz, że ich baza ma słaby punkt?
Cierpliwości, Varl. Wkrótce się dowiesz.
Bo tak. Varl, bo tak. Okej, a skąd wiesz, gdzie jest ich baza?
No to chodź.
Daj rękę.
No to siup, no to cyk. Poszukaj płomienia. Myślałem, koleżanko, że ty wiesz, gdzie jest płomień. Teraz tak, czy my na pewno jesteśmy w ukryciu, bo ich chętnie bym ściągnął na strzałę.
Bierz tego z prawej.
A to jest dwóch z prawej. No dobra, niech ci będzie. Albo załatwimy ich dwóch, jak sobie weźmiemy slow motion, bach, i drugi nawet się nie zorientuje, co się dzieje. <laughs> U góry coś jest. U góry jest niebo, kolego, nic więcej. A. W ten sposób ich Czekaj, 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 czekaj. No i co żeś zrobił, Varl? Zamiast poczekać na całą akcję, to nam tu zaraz alarm uruchomią przez ciebie i tyle.
Gotuj się na żądło cienia!
Ty to nawet zaskoczyć dobrze nie potrafisz. O, już wiem, czemu żeś bramy strzegł. Mama wie, co z ciebie za ziółko. Czyżby to był ten słaby punkt? Chyba nie, niestety. Ale było blisko. Dobra. Kumplu, musimy się jakoś inaczej dogadać na następną akcję, bo to musi wyglądać. Ło, a jakby taka liną przypiąć takiego bandytę. Kiedyś była taka oldschoolowa gra Rocket Jockey. Też się linami atakowało.
Jeszcze dwaj. Ty weź tego z lewej.
Dobra. Wzięli, no i...
No nic. Tak to <laughs> wygląda. Aloy szybka jest. Nie będziemy zbierać każdego miniętego człowieka, bo myślę, że możemy tu liczyć na nieco lepsze łupy w niedalekiej przyszłości.
Tam. Widzisz ten kryty schron?
Widzisz te skaziciele?
Skup się, Varl. Schron jest pełny płomienia. Mają cały zapas. Jak go podpalę, wybuch powinien zniszczyć skaziciele i wybić w murze dziurę.
Przez którą zaatakują Nora. Ale stąd nie sięgnę. Musimy podejść bliżej.
Ja podejdę bliżej. Ty wracaj, przedstaw Sonie plan i poprowadź ich na tę stronę muru.
Tak zrobię. A kiedy mur runie, pobiegnę jako pierwszy.
Najwyższy czas zabrać się do roboty. Jeśli zrobię to cicho, będzie znacznie łatwiej.
To jest właśnie to, co wspomniałem o tych głównych bohaterach. Koleżanka niechlubnie nie wyróżnia się w tym tłumie. No cóż zrobić, cóż zrobić. Chodź tu, kolego. Zdejmiemy z ciebie brzemię tej pracy ciężkiej. Już masz wolne. Tam też ktoś jakby stał. Też zwolniony. No kleszcza zostawimy chyba w spokoju. Nie wyobrażam sobie, jakbyśmy mieli go ominąć po cichu. Żeby nic się tu nie działo. Tu jeszcze ktoś sobie stoi. Stał. <laughs> Tak, przepraszam. Mój błąd. I tego chyba... O, niedobrze. No to musimy poprawić. Główka. No i jest. Jak cicho, to cicho. I chyba spróbujemy zejść na dół. Zobaczmy, gdzie to na mapie jest. Tak mniej więcej na wprost nas. Jakby te znaczniki lepiej działały, to by nam bardziej pomocne by było, gdyby oznaczyły punkt docelowy, a nie jeżeli jakieś tutaj <laughs> takie zabawy. Idź tu, 70 kroków później skręć tam. Oj, coś jakby nas widziało, słyszało, oby nie. O, oby nie. Trochę robi się tu niebezpiecznie. Trzeba się przekraść.
Muszę tylko znaleźć dobre miejsce, by strzelić w ten płomień.
Trochę jak w Battlefieldzie się czuję. Przygotowali miejscówkę, dobra. Gdzieś się ukryć. Niestety przeciwników tu się tyle kręci. Ktoś nas jeszcze widzi. Co to za przejście? Jest tu ktoś. Czekaj, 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 czekaj. Miejscówka jak wagony.
Byłoby to ciekawe, gdyby nie szukały mnie.
Nikogo nie szukają. Myśl pozytywnie. Dziewczyno, dobra. Myślałem, że to gdzieś tu się kryje, ale chyba nieco zły kierunek naszej trasy <laughs> obrałem. Okej. Szkło. A, szkło się przyda. Jak do południka pójdziemy, to... Wow! To ze szkłem jak znalazł. Tam jest chyba nasz punkt docelowy. Udało się tam dojść w miarę sprawnie, to bym się nie obraził. Szkoda, że nas te tutaj jakieś wrzosowiska nie kryją. Oj.
Mamy to.
Tak długo walczyliśmy z maszynami, kiedy one mogły nam służyć.
A radość jakby już po misji było, a to jeszcze sporo przed nami, ale chyba widziałem beczkę. O, beczka śmiechu, jak pięknie.
Dziecinnie proste.
Aż się dziwię, że Aloy nie zaproponowała sama z siebie, że całą wioskę wybije może. <laughs> Tak, nie, to weźmiemy. Tylko to rozwalimy tam dziadostwo do podpalenia, a reszta to jakoś to będzie. Wejdziecie do wioski, będzie już po misji. Okej, trzeba pamiętać, że tu gdzieś wszędzie ten wielki kleszcz jeszcze biega. Mam wrażenie, że zbliża się do nas. Okej, jest głównie nami zainteresowany w tym wszystkim, co najgorsze. Dobra, trzeba linę przygotować. Już chyba nas widzi też. No, ile tych lin? Jeżeli będzie jakiekolwiek ulepszenie możliwe do zakupienia, jeżeli chodzi o te liny, to zdecydowanie skorzystam z takiej opcji. Ile by to nie kosztowało. Dość szybko się zerwał. Dobra, to chyba lepiej kałacha odpalić na ten zbiornik, bo to i tak zabiera tyle samo. Dobra. Wytworzymy. Ale pięknie, w ślizgu wytworzone. Czekaj, czekaj, tu ktoś coś tu jest! <laughs> Kolego, chodź. Myślisz, że za tym słupkiem się schowasz przed nami? Nie masz szans. Dobra. Tu jest ten wielki stwór. Strzelać w zbiornik. Coś to tak, czekaj. <laughs> Niezorientowani. Tam wyskoczył jak Filip z konopi. Hej. No i nareszcie. Nie wiem tylko ilu naszych poległo od tego, ale <laughs> to nieistotne. Kleszcz też padł. Co tu leży? Ty wstajesz czy co z tobą? Czekaj, bo my chyba jeszcze nie zakończyliśmy walk w tym wszystkim. Tu, a ty się palisz? Dobra. Tyś miał coś ładnego. Żużlowe szkło. Oj, oj. Tam musi być jakiś srogi przeciwnik, skoro takie problemy są z nim. No, no, ale jak tu nasz sojusznik go obronił? I po robocie.
Dziecinnie proste.
Otóż to, tyś nie jest z nami. No to oberwiesz. For honor!
Patrzę w ich stronę.
I tę sprawę. Jednak słaby cios tak słabo wchodzi. Chciałem przetestować jeden i drugi tak bardziej przyszłościowo, ale mocny jak bach i go ściąga na raz. Dobra, idziemy. Dobrze, że nie kazali nam robić tego wszystkiego po cichu tutaj. Są jakbyśmy wybili większość wioski, nim zniszczyliśmy te beczki, to może by to też wyglądało inaczej.
Wszechmatko, oto nasze zwycięstwo! Spłaciliśmy dług krwi! Zapamiętajcie ten dzień, Nora!
Z twych ust do uszu bogini. Tak. Zapamiętajcie. Przygotować się do wymarszu. Włócznie i strzały zostawcie w ciałach zabitych wrogów. Są skażone, tak jak te ruiny.
To jak? Po robocie?
To koniec. Nie będą mogli już nikogo skrzywdzić. Muszę znaleźć Olina i wypytać go o wszystko. Kim byli zabójcy? Jak mnie zobaczyli przez jego fokus?
Czyli jednym słowem w następnym odcinku lecimy do południka. Nareszcie, nareszcie, jak nasze misje wyglądają? Otóż to. Idź do południka, ale to wszystko w następnej części, a w tej jeszcze sporo zbierania w okolicy, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle. Trzymajcie się, hej, hej.
Jesteś dobrą wojowniczką. Rost dobrze cię uczył.
Znałaś go?
Dawno temu. Ale wiem, że był dobrym człowiekiem.
Dlaczego został wygnany? Co takiego zrobił?
Niestety nie wiem. Chyba tylko arcymatrony znają odpowiedź.
Tak słyszałam. Cóż, powinnam już iść.
Dziękuję, Aloy. Niech Wszechmatka ci błogosławi, gdziekolwiek zajdziesz.
Nie wracasz z nami, prawda?
Nie wydaje mi się. Cieszę się, że osiągnąłeś to, co chciałeś, Varl, ale ja nie. Jeszcze.
Słuchaj, wiem, że musisz iść. Przecież jesteś poszukującą. Ale kiedy znowu do nas trafisz,
To co?
chciałbym cię zobaczyć, no wiesz. Zapewne przegrupujemy się w Koronie Matki. Spotkamy się tam.
Być może. Do zobaczenia.
Ale ma branie, no ale ma branie. Raz jeszcze trzymajcie się, hej, hej.